Proste.
Tak?
Tak, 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 tak będzie zdecydowanie bardziej sprawiedliwie.
No to dobra, kto pierwszy.
Kto tu hejtuje?
A ja się nie dziwię, że mnie tak biłeś. Ale hejtujecie tego Roka. Nie są takie, wiesz, głupie żarty.
Kto hejtuje?
Już wyłączam ten tryb spowolnienia, teraz już nie jest potrzebny.
Chyba człowieku w życiu hejta nie widziałeś.
No dobra, to inaczej, Ludzie, tak jak Igor mówił, yy, założymy grę, kto pierwszy wejdzie, ten gra.
Jak wczoraj będę Evelynką, jakby no to... Tak.
Yy.
Mhm. Okej.
A z racji tego, że jest was dużo, także jeden gracz nie może grać dwa razy.
Mhm.
Yy, ja założę grę. Ja wam podam potem hasło.
Okej.
No, tylko że po tej grze oczywiście, nie? Okej, czyli wracamy znowu do meczu ćwierćfinałowego, jest tak samo, takie samo ustawienie speli, takie samo ustawienie mm, e, itemów. Itemów. Okej, no i kontynuujemy sobie. Zobaczymy, czy znowu Filip pierwszy zdobędzie teraz First Blooda.
Weź im tam umieść jakąś informację, że Pager zakłada grę i że wyświetlisz hasło, bo kurna spam się robi.
Tak. Okej. No to spokojnie, ludziki, wystarczy słuchać, co się do was mówi i będzie dobrze, no. Już. Musicie mi na chwilę wybaczyć. Okej. Okay. Po tym... Po tym meczu gra z widzami. Pager zakłada grę. Serwer Nordic.
Powiem ci, dzieje się to samo co na początku. Filip ciągle obija Rosa.
Mhm.
Zbyszka.
Ale musicie mi wybaczyć, to jeszcze to jest takie nie, nieogarnięcie tego obrzydliwego programu, jakim jest X Split. Eee, no, okej, się kliknie. Eee, to, to Dobra, wrócę do was na chwilę na tego Lola. No, coś się tutaj zwiesiło. Okej.
O cicho, Filip tutaj wbija, rzucił Ignite'a na Rosa, no ale Ros dalej żyje.
Dobra.
Ma się dobrze.
Jeszcze mi telefon za...
Później to wam napiszę. Dobra, wracamy do gry. Przepraszam za ten chaos mały. Po tej grze dopiero yy, się ten... Wszystko będzie wyjaśnione, dobrze? Z tymi aramami. Spokojnie każdy, kto będzie chciał, to zagra, nie ma problemu.
O, zrobimy turniej na pół monitora.
Okej.
Że, że pół monitora się zakleja, a pół można widać.
Okej.
Okay.
Okej, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Wyłączyłem niechcący. Okej, dwadzieścia pięć do osiemnastu dla Kali. Tutaj <clears throat> Cho'Gath ją pożarł, no ale bariera uratowała tutaj Kali. Poszedł z jego strony Ignite i Exhaust. Także jest w tej chwili Cho'Gath bez speli. Radio Polska Stacja. Okej, jest Akali tutaj już dostała ulta, czyli może robić się bardzo niebezpiecznie dla Cho'Gatha. I chyba właśnie teraz zginie. Nie, zabrakło jej staka na ulcie.
Boże, potraciłem wszystkie kartki.
Już kartek nie masz, biedny? Pisz na chlebie.
Nie, kartki, które były bardzo ważne.
Nie zrobiła Akali, bo Orakla nie włączył. Jak poszło Taoczinowi? Taoczin, Taoczin wygrał. Grał Malphitem przeciwko Kylie. Jakimś cudem mu się udało.
To jest to, o czym tego nie pomalujesz.
Bo ja ręką nie oszukasz. <laughs>
Okej, ładnie tutaj jest harasowany przez dom Akali ten Cho'Gath. No, tak jak mówię, to musimy poczekać na late'a.
E, e, ty, za takie żarty to wiesz.
Co?
Ale co?
Lord of Hosts.
Co napisał? A, nie.
Nie.
Nie, spokojnie, Olo, spokojnie. Wygrał Malphitem grę.
Ola jaka groźna, ban? E, koleś, koleś, bo ja...
Dwa. Koleś ban?
Koleś, bo jak wstanę, to nie będzie tak śmiesznie.
Mam stać. <laughs> Powtórz to.
<laughs> No. Otóż.
Dajcie spokój, Ola tutaj jest najbardziej aktywnym moderatorem.
Synek, ty słyszy, co ja powiedział ja? No, to dobrze słyszę.
Hmm.
No, tutaj. A, poszedł Ignite i Ross niestety zginie, nie ma szans.
O!
A, może dobiegnie, nie, no nie dobiegł.
Tak.
No tak.
Jest dla, dla, dla Filipa.
Znaczy, dla Filipa.
Tyle przegrać.
Tyle przegrać, no.
Pół centymetra od apteczki.
Ty, tyle kości porozrzucanych.
Kości zostały rzucone.
<laughs>
Okej, mam pięćdziesiąt dwa do trzydziestu. Akali wygrywa w C S-ach. E, I co? I Cho'Gath kupiła Abyssala.
I tak w ogóle to...
Jeszcze ma budki jedynki. Filip nie egzekutował.
Tak w ogóle to... Co to jest Kraków tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt?
Krachu to jest ten, znajomy Adriana.
Aha.
Chyba. Opłaca się kustować postacie za R P?
No okej.
Nie, nie opłaca się. Po co?
No chyba, że macie za darmo.
Chyba, żebym tam. Nie, nie, nie. Nie kup.
E, Szpryjek nie można, tury, turniej jest zamknięty, teraz jest e, ćwierćfinał, jakbyś nie wiedział, także nie wiem, czy e, jakimś cudem ktoś by cię zapisał już na ćwierćfinał.
Okay.
Okej.
<laughs> K.
Amcie, amcie czekać. Czy nie?
K. Igor, powiedz to moim kolegom.
Inne turnieje. A jakie inne turnieje?
Nie, nie przewinę.
Jakie inne turnieje? Co? Co?
Poszła bariera ze strony Filipa, Ross użył Ignite'a.
No, no Piotrek, nie wiesz, że robisz sześćdziesiąt turniejów potem.
A, okej.
<laughs>
In, inne turnieje? Nie znam tego zespołu.
A, pożar!
Oj, Filip tutaj na farcie przeżywa.
Czego? Tak. Niestety nie udało mu się tutaj. Zabrakło hita dosłownie. Jeden cios. No może mi uda.
Jak będziemy robić te wszystkie...
A, nie udało mu się, no nie wiesz.
No znowu, znowu na takim farcie, Filip, kurde.
Padnie od tego miniona Filipie, nie.
Filip to jest naprawdę fa- największy fart, jakiego w życiu widziałem. Na Aramie zawsze na farcie leci, ma pięć H P, zawsze przeżyje, zawsze zrobi killa. On ma więcej farta niż skilla. Tyle powiem.
Okej, Ross cofa się po apteczki.
Tutaj Zbyszek cofa się po apteczki, tak?
No, wziął. Okej. Okay. O.
<laughs>
Nie ma to jak trzeba zajebać mikrofon. O.
Dużo masz to czoło.
No, duży mikrofon.
Mm. Duży mikrofon.
I zaraz killa sam fart? Tak, to jest, to jest, yy, ten.
Jak to brzmi, duży mikrofon.
To jest, <clears throat> to jest yy, zdanie, które opisuje Filipa. W stu procentach. Zaraz killa drze farty.
Nie wiem, jakim cudem on nabił te jeden sześć K L w Rankeda.
jeden siedem, lol.
jeden siedem, no to jeszcze lepiej.
No prawie jeden osiem. tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa.
Tylko Bartek karowałeś, no prosto.
Ręką.
Weź nic nie mów. Muszę sobie odćwiczyć ręce, wrócić do Lola i pocisnąć tą platynę do końca sezonu, bo mi, mi się smutno zrobi.
K.
Tak. <laughs>
Teraz to ludzie będą powtarzać to moje k.
<laughs> Oho.
Ale to w sumie k.
<laughs> Po, wiesz, cytuję się ludzi sławnych.
Strasznie pałkowana Akali nie może wyjść z... z... O, teraz jest...
O, Filip ultuje.
Ale czemu Roz wyłączył kolce? To mnie zastanawia.
Też mnie to zastanawia.
O, są, są się włączyły.
O! O!
O kurde, naprawdę, to są... To naprawdę jest taki fart.
No jeszcze to nie jest fart. Zobaczymy, co teraz zrobi. No, poszło na kolce!
O!
Pięknie się nadział. Pięknie Rosie.
Jej, pięknie.
Okej, tak jak mówiłem, trzeba będzie poczekać do late'a. That damage, no.
A w. No, miejmy nadzieję, że Roz sobie padnie tak zwany.
Tak.
Da odpocząć. Chociaż to jest takie lekki samobój, bo traci te staki, no nie?
A, no, prawda, prawda. Ale on ma, wiesz.
Trzy minuty i ma z powrotem.
O, matko. Ach.
Okej.
Należało się Filipowi. Możecie pokazać, co ile ma kasy? Pewnie. Ja to zapominam o tym. Eee, tak, sześć tysięcy dla Cho'Gatha.
Okay. Z kasą jest porówno.
Wszystko jest porówno praktycznie. Rzadko to się zdarza.
E, itemy, itemy. E, Cho'Gath kupił Void Staffa, nie zrobił jeszcze budków.
Void Staffa.
E, kupił sobie eliksira na H P.
Na przerwę.
E, Akali wróciła z Sheenem, e, Merkurkami, Hextekiem, e, Resistami i troszkę A P.
Megatronem. I tak, będzie tutaj próbowała chyba robić Abyssala z tego co widzę. Abyssala albo... A, pomóż mi, Bartek. Co ona może z tego zrobić?
Z Megatrona?
Abyssala, I think.
No tylko.
Mhm.
Ale albo, albo tam dokończy tego. Jak to się nazywa? No. Mm, z Shina i tego.
Mhm.
Lichbane'a?
No wiem.
Nie wiem.
Nie wiem, zobaczymy w sumie.
Tutaj desperacki krok e, Akali.
A nie, a nie, a nie zrobi tej książeczki?
Ultuje portretem.
Książeczki? Jakie książeczki?
Tej, tej czarnej na lewcie, na Spellwanda.
Wata?
A, Wota. Nie no, jemu się zdecydowanie bardziej opłaca składać Hextecha.
Tekst taka.
Gdzie jest Taoczin? Taoczin poszedł... Taoczin poszedł grać
Ara, Arama.
Oczy nie żyje.
ten.
<laughs>
Taoczin zaraz będzie, jak będzie na tym. Jak będą aramy.
E, Tacz nie żyje, umarł.
Wywiady u Pagera.
On się, on się ten... No, powiedział, że wejdzie, jak skończymy.
Oj, Filip coś się chyba przylagował.
No, no tutaj e, Filip nieźle otukuje Chogata.
Tak, ale to się później zmieni zaraz. Zobaczysz.
Różnicy w last hitach prawie nie ma.
Mhm. No jest Tower Dive z jego strony i zginął Ross, niestety.
O, poszło dwa Ignite Exhaust. Czy, czy Filip też umrze?
Nie umrze. On wylastilował się jeszcze, może w...
Nie, nie.
Jak to się mówi, jejku. Zabrakło mi słowa.
No wyleczył.
Wyspelwampował się. Mhm.
Znaczy nie tyle by spelwampował, co po prostu ten Doran zapewnia mu drugą stronę pasywki, czyli leczenie się z każdego magicznego ataku.
Mhm. Mhm. Tak, pierwsza wieża pusznięta dla Kali.
Tutaj Filip teraz umiera, farmiąc jeszcze przy okazji. Okej, zobaczymy, z czym wróci. E, właśnie, e, Ross e, kupił sobie butki na penetrację. E, tutaj Akali kupuje sobie pickaxe'a e, i kończy Abyssala. Nic więcej już nie kupuje, bo nie starczy jej golda.
No boli mnie, że pan Zbyszek nie kupuje żadnego attack speeda. Jakiś Witsen, coś.
Mhm. sto czterdzieści cztery A P, sto czterdzieści cztery A P symetrii. No faktycznie. Tak.
Filip filolog.
Tak. Raz nie zdecydował się na execute.
Przecież nie ma prawie pieniędzy.
No wiem. No, nie, myślałem, że on, że zabił Filipa, wiesz? A to przecież on się zexecutował, zapomniałem. Mm. Okej, znowu kolejna e, kolejna próba walki. Kali. A, Ross nie ma tego, nie ma y, Orakla. O, jak on go ciśnie, ten Filip.
Czy rozpadnie? Tak, rozpadł. E,
Tak, strasznie go ścisnął. Nie miał w ogóle szans.
e, tak, Szpyrek też się, czy w planach mamy kolejne turnieje. E, tak, Kirex planuje robić turniej na pięćdziesiąt widzów. <laughs>
Dlatego nie powiedziałem. <laughs>
Nie, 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 na razie skończmy ten turniej. Później zobaczymy, czy będziemy jakieś ewentualne turnieje planowali.
No co, że będziemy.
Zgaduję, że maksujesz Q. Czego to maksuje? Ross maksuje Q, E i W na trzecim poziomie, no. No szkoda, że nie kupujesz żadnego Jack Speeda, zdecydowanie lepiej by na tym wyszedł.
Jeszcze armor? Po co armor?
Nie wiem.
Bum. O!
Filip będzie uciekał po apteczkach, nie wydaje mi się.
Boom headshot!
Filip zdecyduje się na walkę. Ciekawe, co z tego wyniknie.
Czy wygra Cho'Gath?
Znowu Ross go nie widzi.
Nie. Roz, roz, Ajajajaj.
Zjadł go, ale no... Ach, teraz jest grid. To jest tak zwany grid. Ciężko będzie mu się potem pozbierać.
Felepciota.
Filip, Filip tak jest gównem.
<laughs> Właśnie, Igor, wiedziałeś, że nick FaoilT, nie?
Cho'Gath zrobi. Tak.
Jeżeli poprzestawiasz parę literek i je pozmieniasz, to wychodzi gówno?
No, faktycznie.
Mi wyszło kupa.
<laughs>
<laughs> Podobne.
Filip zdecyduje się na execute. No i co? I tutaj wydaje mi się, że co? Ross planuje zrobić Thornmaila? <laughs> Dziwny build.
Okej, Akali kończy, kończy swojego Hextecha.
Jest Abyssal? O.
I będzie kopiował dalszy damage.
Jest Abyssal, tak.
I Longsworda.
No, no, no.
Czyżby Akali pod Trinity? To by było ciekawe.
Co Ross robi na bazie?
Czeka.
Na co?
O, level...
Może chcę kupić itemy.
Level upem złapał. To było dobre.
No bo tak, no tutaj expo oczywiście idzie. Automatycznie.
Na bazie?
Nie, ogólnie na tej mapie tak jest.
Tak samo jak masz na tym przecież.
A na miniony.
No.
Zobaczmy, co się na czasie dzieje.
A, Orakla chciał.
Ha, Oracle kupił, no tak.
A widzisz. Czeka na zbawienie, czeka na koniec.
To można Orakla kupić?
Hmm. No Filip troszkę tutaj... A! Jest, zdecydował się na Tower Dive, zablokował go troszkę miniony. A Filip znowu obrywa od tych turetów, strasznie go nie lubię.
Znowu na farcie przeżywa. <laughs> Okej, ja będę musiał zrobić kolejną ankietę na Facebooku.
No, na farcie, nie na farcie. Z jakiego powodu?
E, Zaraz zobaczysz.
Wiesz co, jakbym właśnie prosiłbym cię... A nie, w sumie to już wiem, czego ludzie wolą słuchać. <laughs> Tego dubstepu jakoś mało kto lubi.
Disco polo.
Alright, we need a new champion name for this upcoming champion. E, Rice. Przestaję parę literek, wyjdzie Zyra. Rzeczywiście. Nie wpadłem na to, dobra. E, tutaj o czym teraz myślisz? Pytanie. Tutaj dodaj opcję ankiety. E, nie, nie zezwalaj.
No, Cho'Gath rośnie w siłę.
Czego to rośnie? Mhm. Złapał Filipa w kolce.
Ale on...
Jak on go złapie w, tego, w te kolce, to on ma troszkę większą przewagę.
Mhm. Ale co może zrobić bez mięśni?
<laughs>
Same kości.
Ja.
Chodzący trup. On, przegra...
Filip jest...
On
Nie przebije się.
Chyba się mecz zakończył, bo Filip się zrobił dostępny na Skype'ie.
przegrał grając tego skin.
Aha, okej. Tak, jest wbicie Filipa. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Został znowu obrywał tych turetów. Strasznie mam wysoki, daleki zasięg. Tak, jest Tower Dive z jego strony, poszedł Ignite. Są kolce, jest bariera. Ale niestety znowu ta bariera uratowała mu tyłek.
E, Okej ludzie, na, e, na streamie puściłem wam ankietę.
Na czacie.
Tak, na czacie.
Tak, czy tutaj chyba definitywnie wygrał Filip. Chyba. Definitywnie wygrał Filip. Myślałem, że Jarvana weźmiesz. To jest jakaś próba zabicia Filipa. Ze strony Cho'Gatha. Nie wiem, czy mu się to uda. Nie ma, nie ma Orakla. Nie, Filip kolejny raz go zabił.
Tak, kończy.
Poszedł Exhaust. Aaaa, przeżył. Mm.
Na farcie.
Tak. Tutaj chyba się Filip już zdecyduje puszcząć tego Nexusa. Ale pięknie! Niesamowita akcja. Zabił go jeszcze.
No i Filip jak kończy? Jak kończy na farcie?
Na farcie. <laughs> Fajnie mu to wyszło. No i jeszcze tutaj Cho'Gath zrobił Thornmaila na koniec. Nie wiem, po co mu to było. Mało mu to by dało.